Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Wisły Kraków. Mecz półfinałowy, pierwszy w Turcji, potem w Krakowie. Musimy wygrać, musimy wygrać. Ta droga do finału jest bardzo ciekawa. W finale P S V Eindhoven, Wisła Kraków. Tak liczę, że taki finał będzie. Wolałbym Mönchengladbach, ale pewnie trafimy na Eindhoven. Skład mamy wybrany: Żukrowski, Pieńko, Płacheta, Chodyna. Zobaczcie, że większość zawodników z Polski: Gerbowski, Kłudka, Gryszkiewicz, Treu, Majers, Majers, Treu nie, Chodyna, Żukrowski, Płacheta, Latte, Rodado. Zapraszam Was na spotkanie. Szymański oczywiście, Wiakowicz, Azevedo. No może Szymańskiego sprowadzimy do Wisły. Zobaczymy. Jest tych zawodników na liście życzeń trenera Kole sporo. Chciałbym zrobić totalną rewolucję, gdzie będziemy w stanie walczyć na każdym polu, każdą drużyną. Jak na razie Liga Konferencji pokazuje, że jesteśmy marką, która może zdziałać dużo. Chciałbym, żeby tak było. No, jeżeli by udało nam się sięgnąć po to trofeum, to na pewno chapeau bas dla y, całej drużyny. Teraz Treu, Under, wraca Płacheta, jeden zwód, drugi, trzeci, przechodzą y, zawodnicy Fenerbahce, Myers. Dobrze, Rodado do Płachety, Płacheta powoli czeka na Rodado, piłka już przy boku naszego snajpera, ale a, y, niestety szybkie przerzucenie do Azevedo. Płacheta zmienił stronę, fauluje. Żółta kartka czy czerwona? Żółta kartka dla Płachety za zatrzymanie tego ataku. Będzie musiał uważać zawodnik Wisły Kraków. Treu, Płacheta. Aj, myślałem, że zaskoczy Gerbowskiego, ale tak się jednak nie dzieje. Treu. Treu. Dobra piłka do Płachety. Płacheta. Chodyna. Przestrzelił Chodyna. Piękna piłka, która mogła zakończyć się bramką. Szkoda, że Chodyna przestraszył się tego wykończenia, niedokładnie uderzył, no i niestety nie prowadzimy w tym spotkaniu, a mógł, mogliśmy się cieszyć z pierwszej bramki. Teraz piłka do Kłudki. Świetnie Wiślacy rozpoczęli to spotkanie. Jest Żukrowski. Uderzenie z, w polu karnym. Pierwsza bramka dla Wisły Kraków. dwudziesta druga minuta. Piękne prowadzenie z Fenerbahce, z grupy F B, jak Facebook. Dobrze.
Oby się nie skończyło na tym golu dla Wisły Kraków. Kibice szaleją, którzy przybyli do Turcji. Jest sporo kibiców z Krakowa, ale i z całego świata, bo nie tylko przecież kibice w Polsce kibicują Wiśle Kraków. Żukrowski wykorzystuje tą szansę daną w tym spotkaniu. Jest i Pieńko, Ketia na ławce. Taki polski, polskie zestawienie pomocy. Płacheta, Chodyna, Pieńko, Żukrowski. Tak mówiłem, idziemy z duchem czasu, próbujemy, żeby coraz więcej Polaków grało w Wiśle Kraków, ale może być tak, że też Argentyńczycy do nas dołączą po ostatnich poszukiwaniach. Sporo tych zawodników może się znaleźć na radarze Franka Kole. Dobrze obrona Gerbowskiego, Treu, Płacheta ma żółty kartonik, musi uważać. Niedokładnie Płacheta. Teraz Kłudka, Chodyna. Obraca się zawodnikiem Fenerbahce na plecach. Chodyna do Latte. Czy wygra ten pojedynek biegowy Latte? Zwolnił podanie do Pieńko. Pieńko, mocne uderzenie, Liwakowicz broni ten strzał Pieńko, ale Wiślacy pokazali się drugi raz z dobrej strony. Ten atak był groźny, ten atak mógł zaskoczyć Azevedo. Na razie mało widać Szymańskiego w środku. Teraz Szymański wywołany do tablicy otrzymał piłkę. I znowu Wiślacy. Pierwsza połowa za nami, prowadzimy jeden zero i oby tak było do końca tego spotkania. Statystyki. No, niby Fenerbahce więcej strzałów oddało, niby prowadzi w posiadaniu piłki, a to Wisła wygrywa. Ceny Żukrowskiego, Kłudki, Rodado, Gerbowskiego wysokie, powyżej siedmiu. To cieszy, to cieszy. To jest na pewno ciężkie spotkanie, bo jest bardzo wyrównane. Jedna i druga strona atakuje, aczkolwiek nie odczułem wrażenia, że Fenerbahce jakoś bardzo naciska na zawodników Wisły Kraków, że tutaj jest to, że problematyczne jest wyjście z połowy, że problematyczne jest zaatakowanie. Teraz Roda do Latte, no ta próba też nieudana hiszpańskiego napastnika. Ander ściga się z Treu, zobaczcie, ile sił ma Ander w nogach. Będzie na pewno wrzucał do środka. Gryszkiewicz przeczytał to podanie, ale teraz niebezpiecznie Gerbowski broni. To, co zrobił pomocnik Wisły, podając w pole karne, to kryminał.
Płacheta nie szedł, nie szedł na przebój, bo bał się, że dostanie drugą żółtą kartkę. Teraz jest Płacheta, Treu. Bardzo fajnie wyszli spod pressingu Wiślacy, aczkolwiek tutaj Treu traci tą piłkę. Nie wiem, czy Wiślacy grają na czas. Ta krakowska piłka e, ładnie krąży między zawodnikami Wisły Kraków. Płacheta. Płacheta, dośrodkowanie, Latte. Bardzo słabe dośrodkowanie w wykonaniu Płachety. sześćdziesiąta piąta minuta, Żukrowski. Musimy wracać, zablokować ten atak. Ander będzie schodził do środka, wyprzedza naszego zawodnika, idzie mu w Gerbowski, świetnie broni. Będzie zmiana, zejdzie Pieńko, wejdzie Ketia, Enali za Chodynę. Chyba na razie tyle. Zastanawiam się nad Płachetą, może jeszcze chwilę z tą żółtą kartką wytrzyma. Enali dostaje szansę. Obiecałem mu, że wejdzie. Wynik jest, wynik jest na razie korzystny i powiedziałem to w złą minutę. Treu pulululu. Na razie Treu zostaje jeden do jednego. No, wydawało się, że obrońca Wisły będzie to miał na sobie, ale tak się nie dzieje. Treu. Myers. No, nie wiadomo, Rodado Pululu. Zróbmy to. Gerbowski broń. Płacheta, Antonik. Nie, zróbmy Terlikowskiego, wrzućmy za Antonika.
Penali. Spalone. Łódka. Ajajajajajaj. Ajajajaj, robi się niebezpiecznie. Żukrowski daleko, osiemdziesiąta ósma minuta, jeden do jednego, to nie jest bezpieczny wynik i to nie jest wynik, który daje nam awans. To nie jest powtórka meczu jak A Z, gdzie Koniec tego spotkania jeden do jednego, tego się nie spodziewaliśmy. Dobre spotkanie Fenerbahçe, dobre spotkanie Wisły Kraków, bo wydaje się, że graliśmy dobrze. Widać, że tych strzałów Fenerbahçe miało więcej, tych sytuacji miało więcej. Żukrowski, Gerbowski, Rodato, Kłódka. Można się czepiać zawodników, którzy weszli, ale wydaje się, że nie mieli zbytnio dużo do powiedzenia w tym spotkaniu. Nie jest to duża zaliczka, bo nie ma żadnej zaliczki. Jest remis, gra jest otwarta, drugie spotkanie wyjaśni nam, drugie spotkanie wyjaśni nam, kto wygra, to kto przejdzie do finału. Mam nadzieję, że będziemy to my, aczkolwiek Fenerbahçe, no to nie są leszki, to nie są leszki. Zagrali dobre spotkanie, zagrali spotkanie, które no, wymaga, wymaga na pewno od nas sporo jeszcze, więc determinacji. No, Mauro, ale dodamy do listy życzeń. Wygląda dobrze. Bustos, konkretny zawodnik. Luna, nie najgorzej. Tak mówię, że ci zawodnicy Rubio, Rubio, sprawdźmy Rubio. Ci zawodnicy Bustos, Yeboah, Kunigsdorfer, nie jest źle, Pensja spoko, Marquinhos. Dodajemy mocnych zawodników, tak Welsh. Sprawdźmy go. Niby obrońców nie szukamy, ale Sidi Sané. Okej.
Amuzu, pięć baniek, no te wynagrodzenia są jedynie kosmiczne. No ale idziemy w stronę lepszego. Idziemy w stronę lepszego, więc różnie może być. Zobaczmy, co tu się wydarzy, ponieważ tak, mecz z Radomiakiem, e, finał. Mecz z Radomiakiem jest finałem Pucharu Polski. Potem mamy Fenerbahçe i trzy spotkania kończące tą ligę. Trzy spotkania kończące tą ligę. E, zespoły. No jest ciężko, jest ciężko. Kto zagra w finale, kto potem będzie miał siły, żeby biegać w półfinale. No ciekawie, przygotowujmy sobie skład. Wygląda na to, że tutaj Lebronton, Lebronton Koniecki zagra w finale przeciwko byłemu swojemu klubowi. Plaswicz, Lewkot. Damy poprawę. Zasłużył na to, żeby zagrać w tym finale. Farina, Kutka, Sacek, Radkiewicz na rezerwę za Rodado, Antonucci, Żukrowski, tutaj Żyra, Odyna. Dajmy Enaliego i zmienimy go z Lipowskim jak coś. Lewkot, poprawa, Żyra, Okuniewski, Antonucci, Plaswicz, Ketia. Chyba tak zagramy na ten moment. Ketia jak coś na rezerwie. Zapraszam Was na mecz finałowy z Radomiakiem Radom. Mam nadzieję, że wszyscy będą obecni. Dziękuję Wam za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.